Jakby ktoś nie wiedział, jakby ktoś był nowy, oto jest Ecik. To jest właśnie Ecik Gizd. Pierworodny owoc lędźwi Niklausa i Marit Bjørgen, znaczy Alicji Bocian.
Imbo Beige.
Stary, on się bardzo się postarzył skuli tego, że tela musiał tego, że no po prostu hopa wykończyło, wycieńczyło totalnie, wyssało go z energii. No i co zrobisz? Nic nie zrobisz. Środa. Stary, stary już ino do roboty, nie tak, geld przynieś, do dom, spać, do roboty, geld, spać, czasem się umyć, nie. A teraz to ona wszystkim kręci, to zaś baba. To zaś baba pociągo za te sznurki. Nabieramy wody, otworzyć włas, wszyscy za burta. Musi się naumieć bajslować, bo jak stary kojchnie, to fto to będzie wszystko łonacył. Same się nie zrobi nic. Stary śpi, śpi. Dziecko nakarmione? Nakarm. Karm piersią! Jakie łoszkliwości, patrzcie. Pije kofyja. A wiecie, że jak baba się napije kawy i potem dziecko nakarmi, to one będzie miało mleko z kofeiną? No. I czemu sam stoją trzy kubki? Patrzcie, k- dziecko, dziecko jest takie żadne. A ta kimła na, na zicu. Stary scy, ta śpi, sam się iskrzy, tu kałuża. A ty nawet na haźlu już gro, nie? A stara śpi, no. Myślałem, że to się może z wiekiem poprawi, ale patola im się... Nomen omen. Także po prostu patola się pogłębio. Odbijaj! Co mam mu odbić? Nerki? <laughs> O, nie no, bez przesady.
Oh, Swibit. Oh, Nibna.
O, jakie małe bobo. Jezus, ja myślę, że ona te dziecko wyciepła do haźla. A ona je odłożyła na szczęście. A ten w ogóle postawiła <clears throat> trzy kubki, jeden zgłupiał w ogóle. Weź to wytrzyj. Baba się opier... Op... Opierdaula. Wypij z desperacją, wypij z desperacją, wypij z desperacją. Patrzcie, jedzie na dwa kubki. Ciul, jeden, drugi, dup, tu. Teraz mu patrzcie, namysł nad światem. Dwa kubki i nie wie, co mu zrobić. I wy...
Stra- stracioły sie. Jedzie, patrzcie, jedzie.
Mm.
Ma, z, z, normalnie jej zaraz dostanie hercklekotów. Albo hercszlaga. <laughs> Przeciążyło ją chyba. Fajnie kubki do hasioka. Fajnie se żyją. Nie ma bidy. A ona nie może! Joto smola! Ona nie umie, bo te dziecko... Te dziecko trzeba, trzeba wyknolić. Dobra, ja bych je wdupcył. O! No, ci godom. No idzie się wyjść i dziecko rycy, ty, no Jezus, tu zdupcone, sam tukej kofyja, zmaśglato. Joto smola. Padom, to się źle skończy. To się nie, to się nie skończy dobrze. Ja czuję, że sam będą jakieś grubsze haje i tela z tego będzie. Ona go zamorduje, albo on ją. No i tela. A jo to wszystko smola, jo wola gorola.
Boy,
Bo gorol piknie prosi, a kwiatki przynosi. Ja ojciec pójdzie na urlop, to oni pozdychają z głodu. Kto będzie robił? Chyba nie ona. Co ona ma robić? Chyba na, na po fechcie będzie łazić.
Hey, Lou. F Joy.
I do mycki będzie. Pana, dejcie. Dejcie dwa piątka.
Baba. Fuma.
Bo mnie głód chycił. A co to znaczy, jak ona tak? Nie, to głupi żart. Wiem, że głodna. A ten taki fajnie, nie? Ten nie dość, że od niego jedzie, to jeszcze się... się spipcą. Normalnie ona go maści i hala choby wieprzka ze chlewika.
Oh.
I no, żeby się później czasem nie szprancła i mu jak wieprzku ze chlewika nie szczeliła w łeb ze Mausera.
Kids.
A później go nie zaszlachtowali i nie zrobili z niego krupnioków a rzymloków. To by było dość, dość głupio. Będzie mutuje. Przeobraża się. Jezu, macki mu wyrastają. Patrzcie, co oszalont. E? W życiu to też tak wygląda. <laughs> Ja nie pamiętam czegoś takiego. <laughs> Digimorfuje w Ultra Ecika. <laughs> Co to było? Ja. Co to było? Ale obejście w ogóle jako mowela. On normalnie mo, on mo normalnie dauerwela na głowie. Normalnie on choby od golaca wylos. Jo to smola. Ja już widzę, co to będzie.
Bosa Shunig.
On będzie występował normalnie w nowym odcinku serialu Szkoła na T V N-ie. Ja bych tak. Patrzcie teraz normalnie. Ja. Właśnie tak bych chciał. Łóżko. Kupiłbych mu taki najtańszy bambetel.
Niy, inakszy. Weg. Weg und raus. To bych sprzedoł. To bych przekludziōł. Kupiōłbych mu taki łōn. Sam bych mu to piznōł. No. I tela. Ja, jo im kupia haziel Atlantis. Ôbejrzcie to. Corny choby murzin. Ja, mm. Normalnie jo, jo bych, sa, jo bych ten, jo bych sam tam normalnie chcioł sie wysikać. I robimy szport.
Oh, Grasha.
Bo żeś zrubła. Żeś zrubła na gębie. O, patrzcie, jak loto. Fajnie leci, niy? Ino żeby jej tam niy wleciała pod auto czy coś. Teraz będą rozmawiać o tych, o tych zachach, wiecie.
Merkel.
Teraz ojciec mu powie, że bociany, że jak ten bocian furgo i on później ściepie te dziecko,
Ah, Imbo. <laughs> Leo Sunocha.
to matka z ojcem muszą rozłożyć taką sztepdeka, żeby on się nie ospranknął o zol.
Nurzo Diba. Bazu. Jerome.
Ino żeby go, go chycić.
Boy. Bolso.
Aramboya.
I że pre prezerwatyw wbrew pozorom to się wcale nie połyka.
Shibs. Nepi Yeka.
Ale że synek, e, synek chyba ma geny po ojcu bardziej jak po matce. Chociaż matka też ma ciągoty do peceta niemożebne.
Neva.
Biru. <laughs> Frasp, frasp.
Uh.
Waga, oh, waga.
Oh.
Gomip. <laughs> Gomip.
Whoa.
Und er geht gelassen ran, lassen ran, lassen ran. Und im Dunkeln spricht er dann eine andere an.